Cześć wszystkim, z tej strony Szkarłatny i witam Was w noworocznym odcinku Twierdzy Krzyżowiec. Dzisiejszy trzydziesty dziewiąty odcinek będzie zawierać rozgrywkę z misji czterdziestej czwartej Pustynna Zaraza. W misji czterdziestej czwartej zmierzymy się z dwoma wieprzami, dwoma wężami oraz dwoma szczurami. Lord gracza na start dostanie cztery tysiące sztuk złota, a lordowie komputera dostaną dwa tysiące sztuk złota. Zanim przejdziemy do rozgrywki, chciałem Wam podziękować za liczne subskrypcje, wyświetlenia oraz lajki, które pojawiły się pod ostatnimi materiałami. Cieszę się, że Wam się podoba Frostpunk, cieszę się, że Wam podoba się Age. Mimo że ma dużo mniej wyświetleń niż seria z Twierdzy Krzyżowca, napawa mnie to optymizmem na, dla przyszłości. Słuchajcie, teraz już nie będziemy przyciągać, tylko przejdziemy do rozgrywki. I jak zawsze słyszymy się po krótkim timelapsie.
No dobra, słuchajcie, moi drodzy, zabumelowaliśmy się całkiem nieźle w naszej twierdzy, wykorzystaliśmy naszą standardową strategię z użyciem fosy. Jak widzicie, nastawiam się na masową produkcję kusz. Musiałem przed chwilą wyburzyć nieco moich tartaków. Z tego względu, że kończy mi się powoli drewno, damy szansę odrosnąć nieco tym drzewom, żeby po prostu można było to za jakiś czas z powrotem wycinać. Na chwilę obecną po prostu będę kupować wszystko, co jest potrzebne. Póki co zbieramy kaskę, e, sprzedajemy kusze, rekrutujemy arabskich zbrojnych i w ten sposób roz-, załatwimy naszych przeciwników. Taki jest mój plan, przynajmniej na tą misję na chwilę obecną. Jedyne pożywienie, jakie mamy, to jest kupowane piwo. Także zupa chmielowa znowu wjeżdża dla naszych mieszkańców. Słuchajcie, pozbieram kaskę, pozbieram trochę, e, z-, pozbieram trochę wojsk i słyszymy się po kolejnym krótkim timelapsie.
Słuchajcie, moi drodzy, jak widzieliście zapewne na timelapsie, zostałem porządnie stłamszony przez e, ludzi wieprzów, szczurów oraz węży. Niestety e, próbowałem tutaj sobie dać negatywny e, współczynnik strachu, aby moi pracownicy produkowali szybciej kusze. To odbiło mi się czkawką, ponieważ obronność naszego zamku wtedy spadła, ten walory moralne opadają w dół w momencie, w którym e, stawiamy negatywne budynki od współczynniku strachu. Niestety odbiło się to w ten sposób, że moi żołnierze nie byli w stanie obronić ataku, który nadciągał od strony e, właśnie naszych przeciwników i wdarli się do naszego zamku, siejąc nam naprawdę bardzo duże straty. Także słuchajcie, musicie uważać, gdyż nie zawsze współczynnik, negatywny współczynnik strachu jest bezpiecznym rozwiązaniem na mapach tego typu. Teraz jesteśmy w całkiem niezłej sytuacji znowu. Mam nadzieję, że powoli się dźwigniemy ponownie z tego letargu, w którym się obecnie znajdujemy i uda nam się wyprowadzić na prostą to wszystko. Jak widzieliście, prawie już nie miałem drewna, ledwo, ledwo się wykaraskałem z tym drewnem, także było już bardzo, bardzo nieprzyjemnie. No ale nasi, nasi obrońcy w tej chwili trzymają się dzielnie, już nie, nie przepuszczają tak ataków wroga jak przedtem, także myślę, że już się z tego wyciągniemy. Słuchajcie, słyszymy się po kolejnym timelapsie, może nieco krótszym niż ten, który był przed chwilą i postaramy się już wysłać naszych żołnierzy do ataku na któregoś z naszych przeciwników.
Przemieszczamy się w kierunku zamku niebieskiego węża. Postaramy się nim zająć w miarę szybko. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić bez problemu. E, oczywiście nasi, nasi przeciwnicy będą zapewne nastakowani jednostkami, które siedzą na zamkach, ponieważ nie mieli możliwości zbytnio mnie atakować, także może być ciekawa ta walka. My osiągnęliśmy już limit populacji naszej armii, nie jesteśmy w stanie wyprodukować już żadnych żołnierzy. Z tego co widzę, nas tutaj atakują, a nasi jeźdźcy sobie nic z tego nie robią. Cholera jasna. Dobra. Podchodzimy, nie będziemy czekać, podbijamy od razu do bramy tylnej węża. W międzyczasie nasi strzelcy tutaj czyszczą mury w dalszym ciągu z yy, naszych przeciwników. No dobra, mamy czterdzieści jeden zbrojnych arabskich. Myślę, że to powinno nam spokojnie dać radę. Przemieszczamy się na tyły, tak aby nasi wojownicy arabscy mogli w razie czego nam pomóc. Eee, o właśnie, tutaj już się asasyni wysypali. Fajnie by było, jakbyście ich zastrzelili. Trochę tych wojowników mają. No dobra. Jesteśmy już pod bramą węża. Rozwalamy ją, także sekund parę i powinniśmy dać radę. Przemieścimy się od razu między zamek jednego węża a drugiego. Wbijamy do niebieskiego. W międzyczasie tutaj wybijamy wszystkich przeciwników, którzy się wysypują z zamku węża czarnego. Ok, od razu wysyłamy też naszych zbrojnych do zamku czarnego węża. Ok, wbijamy na zamek czarnego węża. Dokupiliśmy około siedemset sztuk drewna, tak abyśmy byli w stanie zaopatrzyć naszych grotników produkujących kusze, które są, jakby nie patrzeć, naszym głównym źródłem dochodu. Ok, czy my jesteśmy w stanie jeszcze coś zrobić z, z tym fioletowym szczurem? Szczerze powiedziawszy, wątpię w to, ale spróbujmy. Bierzemy się za rekrutowanie wojsk arabskich. Przygotuję się do kolejnej, kolejnej próby ataku i słuchajcie, słyszymy się po krótkim timelapsie.
No dobra, moi drodzy, słuchajcie, zebraliśmy pięćdziesiąt cztery tarcze, osiemdziesięciu prawie łuczników konnych arabskich oraz sto jeden arabskich zbrojnych. Lecimy na fioletowego, fioletowego szczura. W miarę szybko postarajmy się przedrzeć naszymi jednostkami na zewnątrz, bo jak tylko otwieramy bramę, to triggerujemy ataki naszych przeciwników. Także mam nadzieję, że zdążymy, zanim oni znowu do nas przylecą. Chociaż już widzę, że lecą. No dobra, zaraz tych zbrojnych wywalimy na zewnątrz.
No dobra, słuchajcie, podbijamy już pod zamek szczura, wyznaczamy naszym zbrojnym miejsce do ataku w postaci jego bramy. Zostało nam siedemdziesięciu cały czas łuczników, trochę mniej tarcz. Tarczy niestety nam poniszczyli. Dobra, wbijamy do fioletowego szczura na zamczysko. Ja myślę, że teraz w drugiej kolejności zajmiemy się eksterminacją jednego z wieprzów. No dobra, zostało nam pięćdziesięciu zbrojnych arabskich. Myślę, że to się jeszcze nam troszeczkę skurczy, bo to są te wilcze doły, które nam na pewno zabiorą kilku żołnierzy, ale myślę, że uda nam się wbić do żółtego wieprza i pozbyć jego głównych sił. Przestawimy naszych e, arabskich strzelców nieco bliżej drugiego wieprza, tak aby też już tam czyścili jego mury z obrońców. Wieprz w akcie desperacji wysłał swoich żołnierzy na naszych strzelców. My mamy czterdziestu, e, mamy czterdziestu jeszcze, słuchajcie, e, ciężko zbrojnych. Myślę, że jest nawet niezła szansa na to, że nam się uda zabić ostatniego wieprza, słuchajcie. W międzyczasie wypadałoby posprzedawać kusze i dorekrutować nieco wojsk na, do walki z szczurem, bo szczura raczej tą armią już nie pokonamy. Szczur ma kuszników. Mamy trzydziestu pięciu zaledwie zbrojnych, także słuchajcie, może być ciężko, ale myślę, że damy radę. Tutaj wszyscy są pokierszowani przez naszych strzelców. Dobra, zobaczmy, jak tam nam pójdzie z tymi pałkarzami. Pałkarzy wybiliśmy, zostało nam dwudziestu siedmiu zbrojnych. Raczej powinniśmy sobie poradzić z tym wieprzem do końca. Dobra, wieprza mamy z głowy. Został nam jedynie szczur. Wycofamy sobie tych zbrojnych w to miejsce, tak aby nam tutaj szczur ich przypadkiem nie wystrzelał. I szybko dorekrutuję armię i słyszymy się po króciutkim timelapsie.
Ok, słuchajcie moi drodzy, kończymy zabawę z ostatnim szczurem. Nie zostało tak naprawdę już zbyt wiele, co mógłby z nami zrobić. Zbieramy naszą armię stu ponad zbrojnych, wysyłamy ją na zamek szczura i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Mają całkiem niezły stak armii w środku, także obawiam się, że może to dla nas się odbić jeszcze czkawką. No ale bądźmy dobrej myśli. Mamy cały czas tutaj, słuchajcie, dziewięćdziesięciu dwóch zbrojnych. No to kurde, jest to masa wojsk. Masa wojska. No i przy okazji mamy też trzydziestu czterech jeszcze strzelców arabskich, także jesteśmy już naprawdę u kresu wytrzymałości szczura. Wbijamy, zabijamy go i ostatni z naszych przeciwników, sześciu przeciwników, z którymi się mierzyliśmy na tej mapie, upadł. Tak się prezentuje, moi drodzy, wynik końcowy. trzy i pół tysiąca sztuk jednostek zabitych wroga, czterysta dwadzieścia pięć jednostek sami straciliśmy i zebraliśmy siedemdziesiąt sześć i pół tysiąca sztuk złota. Wyprodukowaliśmy aż dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć kusz. No to jest całkiem przyzwoita kwota. Większość tych pieniędzy wygenerowała nam ten dochód siedemdziesięciu sześciu tysięcy sztuk złota. Także słuchajcie, kusza naprawdę jest opłacalna do produkcji. Okej, moi drodzy, misja czterdziesta piąta, Pustynna Burza przed nami. W misji czterdziestej piątej Pustynna Burza zmierzymy się z czterema sułtanami. Lord gracz na start dostanie bagatela trzy tysiące sztuk złota, a lordowie komputera aż czterdzieści tysięcy. Misja może być dość trudna, także zrobimy to sobie oczywiście w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Jeśli ten film się Wam podobał, dajcie łapkę w górę. To wszystko z mojej strony na dziś. Trzymajcie się, cześć!